Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku z gry Mount & Blade, witam was bardzo serdecznie, jest to już w sumie cholera, nie pamiętam, 23 albo 22 odcinek. Witam was bardzo serdecznie, szczerze mówiąc nie wiem dokładnie, co bym chciał teraz zrobić, poszedłbym gdzieś na Swadię, żeby w końcu tego lorda zgarnąć, bo czekajcie, ile ja mam czasu na tego lorda? Mam 10 dni, aby ukończyć to zadanie, więc coś chyba powinienem zacząć działać w tym kierunku, bo spieprzę zadanie a to mi się nie uśmiecha do mnie, nie uśmiecha się do mnie. Spieprzenie zadania to jest karawana, Swadii to kim, w dupę tutaj lordów nie mają. Bandyci! A to są nasi w ogóle. Cześć nasi. 5, 8, 5, 5, 5, 3. Ha, jestem szybszy. 4, 7. Cholera, on i tak chyba będzie pierwszy. Nie, a to może i lepiej. Dobra, wkroczymy, żeby coś tam. A co? A co mi tam? Jadymy! Patafian, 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 patafian. I znowu kurna oni kurna jadą wszędzie z tyłu, a ja sam będę musiał ich pokonać, a exp się podzieli i w ogóle i wszystko. Znaczy nie wiem, może się nie podzieli. No what the fuck, tego się nie spodziewałem. Myślałem, że to raczej będzie pichta. A racja, ja mam przecież teraz tego gorszego konia. Zapomniałem! Znaczy gorszego, no. Gorszego, szybszego. Nie tyle gorszego, co właśnie bardziej na atak na jazdę. O shit! No, to zajebiście. No to zajebiście, tak się ginie z bandytami. Chyba jednak wolę mojego drugiego konia. Tak mi się coś wydaje. <laughs> Ale trudno w sumie jeszcze powiedzieć, no. Czekajcie, bo ja tutaj mogę gonić w takim razie takich lamusów, o tutaj, na konikach. Bardzo ładnie. Zaraz już do nich, już tam do niego jadę. Nie zabijajcie mi go, bo ja chcę zobaczyć. Aha, no zajebiście. O, trafiłem, ale nie zabiłem. No cóż, dobra, lecimy. Elo, elo, pach. Elo, elo, pach. Fajnie się tak szybko jeździ, ale nie wiem, czy jednak nie wolę tamtego konia. Z tego względu, że czuję się bezpieczniej. Ja często wpadam... O, shit. Nie, to chciałem kliknąć, sorry. O, a nie, to nasz. O, widzę, że tam ktoś się bawi. Bardzo ładnie. Dzień dobry. Papa. O, ty szmatko! Tego to bym się nie spodziewał, szczerze mówiąc. Chodź tu, chodź tu! A ty. A. Chodź tu. Kurna, mówię jak do psa, zaraz mi pies tutaj przyjdzie. <laughs> Dawaj ta, dawaj ta. Jebut! Oż ty szmato. Jeb. Za daleko, cholera. Strzelają do mnie w ogóle. O co chodzi? Już ja im tam pokażę, że do mnie się nie strzela. To jest wróg, tak? Cześć wrogu.
Do widzenia, wrogu. Pięknie. Gdzie oni są jeszcze? Jeszcze żebym ja miał takiego GPS-a jak oni, że mi pokazuje wrogów, a nie... Muszę patrzeć, gdzie oni jadą, no. Taka jest prawda. No kurna, no i zobaczcie, straciłem na nich pół życia, na jakichś marnych bandytach z buszu. No cóż, coś tutaj jest nie tak, znaczy... Nie wiem, no będę się musiał przyzwyczaić do tego konia. Jeszcze się okaże dokładnie, co wolę, no wiadomo. Trzeba troszeczkę popróbować, żeby stwierdzić dokładnie, czy wolę tego konia, czy tamtego konia. No ale cóż. W ogóle może ktoś nie pamięta, że ja sobie kupiłem, ale jak można nie pamiętać? Jeśli ktoś ogląda serię, to na pewno pamięta, że sobie kupiłem nowego konia, bo to widać, bo miałem... O shit, ała. Ja, pozdro. Czy on gdzieś tutaj jest? Jakiś ten? Czyżby to był koniec? Znowu umrę? Ała. No nie umarłem, ale <laughs> dostałem obrażenia. Brak strat tutaj, fajnie. Dobrze cię tu widzieć, Lord Kungurelis. Oczyśćmy teraz poległych i zostawmy ich krukom, aby wszyscy znali los tych, którzy ważą się stanąć naprzeciw nas. Och, grubo. Lancier, oczywiście, że Lancier. Pach, pach, pach. No dobra, gotowe. Co to jest? Tarcza kryta futrem. Miecz jednoręczny, ale słaby jest. Dobra, bierzemy wszystko i tyle. No to też na pewno <laughs> troszeczkę gorsze, to tak troszeczkę. No i teraz znowu nie wiem, czy bym to zaatakował, czy nie. No szczerze mówiąc, kusi mnie, żeby to zaatakować, ale ja pewnie nie dam rady. No ale dobra, wiecie co, znowu zrobimy tak, zapisujemy, rozpocznij oblężenie miasta. No i oczywiście zbuduj wieżę oblężniczą i budujemy i czekamy w takim razie. Mam nadzieję, że nikt mi tutaj nie przyjdzie. Znaczy może ktoś przyjdzie, tylko że wtedy... No nie wiem. Chodzi mi o to, żeby nie przyszło mi tutaj 200 osób. Lord sobie tam uciekł, skurczybyk. No dobra, trudno. Trzeba poczekać, dobra, czekamy sobie teraz na to, aż zbudujemy wieżę oblężniczą. Mam nadzieję, że uda mi się podbić to miasto, chociaż szczerze mówiąc wątpię. Szczerze mówiąc wątpię, a w ogóle to strasznie się zdenerwuję, jak nie będę mógł go wziąć i to będzie pewien problem. A raczej tak będzie, że nie będę mógł go wziąć. Teraz pytanie się rodzi, czy ja dalej chcę być u Kergitów, ale jeszcze właściwie nic tam nie znaczy, kompletnie nikt mnie nie lubi, misje mam takie średnie. W ogóle patrzcie tutaj. O, ktoś przyszedł. Słyszałem, że <laughs> mamy nad tobą przewagę. To jest przewaga. Aha, dobrze wiedzieć, gościu. Dobra, Swadia. I teraz tak. Mamy dużo konnicy. Oni mają dużo konnicy, a ja mam szybkiego konia. I to mi się podoba, że ja będę mógł ich gonić w końcu. I właśnie po to mi był ten koń, bo na Nordów na pewno będę zmieniał konia. Ale na takich Swadiańczyków to jednak lepszy jest taki koń. I mam nadzieję też, że zabiję tutaj Lorda w końcu. Jebut. Oh yeah.
Gościu, tylko... Aha, zajebiście. Już jestem w dupie? Nie, na szczęście nie. Zapomniałem, że ja się nie mogę aż tak wpieprzać teraz. Kompletnie zapomniałem. Dobra, cześć. Ja muszę tak sobie krążyć i... <laughs> No, ktoś mnie tam goni, widzę. Tylko że mnie raczej nie dogonią. <laughs> Haha, i teraz ja gonię jego. O, zaczynam dostawać w dupę, widzę. Chodź no tu, cfelu. No serio! Drzewo uratowało mu życie. Znaczy dupę raczej. No życie to może niekoniecznie. No chodź no tu. Lepiej byłoby go chyba kujnąć. Dobra, zatrzymał się, teraz tamci go mogą dobić. Pięknie, dobra. Tylko że teraz muszę wracać gdzieś tutaj, bo z tego co widzę, to oni sobie tutaj zaraz... Przybyli nowi wrogowie, okej. Sorry, ała. Dobra, lecę do nowych wrogów, żeby nasi nie dostali po dupie, aż tak. Tutaj przy okazji może pierdzielnę takiego, ale nie, dobra. Lecimy na nowych wrogów. O ty, strzelają do mnie, chcą do mnie strzelać, te? Nie ma opcji. Ała, przejechałem jakiegoś typa zamiast go ten. Dobra, jebut. Teraz sobie zawracamy. Gościu, nie dogonisz mnie i tak, jesteś zbyt wolny. A ty... O, miałeś zginąć. O! Tamci mnie nadal gonią, nie wiem, czy to jest inny, czy ten sam, ale dostał w ryj. Dobra, lecimy. Jebut. Aż to szkubany. Pięknie. Fajny jest ten koń. Fajne to jest fajne, że on jest taki szybki. Bardzo to się przydaje. Dobra, teraz lecimy na tego. A tego potrącimy. A ty szmato. Się broni. Tarcza szmato! Jebut. A tego chciałem potrącić, a tamtego chciałem kompletnie zabić, a coś mi nie wyszło chyba. No ale dobra, no nie, nowi wrogowie, jeszcze ilu was tutaj? <laughs> To było całkiem zabawne. A ten już nie żyje. O, Zabiłem jakiegoś? Nie można tutaj pozwolić na osaczenie moich gości. Ty, bo harcownik mi padnie, no. Na pewno padnie. Cholera, no wiedziałem. Ale dobra, ogłuszony, to tyle dobrego. Tyle dobrego, że ogłuszony, a nie zabity. No dobra, czekajcie, bo właśnie zaczną zaraz do mnie strzelać, a to mi się nie podoba. O cholera, drzewo! Dobra, udało mi się. O ty szmato, chodź tu. Teraz go zabiję.
No dawajcie go. Strzelają, ta? Dobra, kij w dupę, ten lancier powinien sobie poradzić. Ale tutaj chcę rozwalić tego. Bo ja nienawidzę tych łuczników. To głównie przez nich przegrywam bitwy, bo tak naprawdę to sobie radzę. Tylko ci łucznicy jak mnie dopierdzielą, to już nie ma przebacz. Weź idź ty, lamusie. No, hopa. Do widzenia. Widzę, że straty mam dość małe, chociaż no nie można powiedzieć, że aż tak. Pewnie z 10 osób stracę, tak mi się wydaje. Ale co to jest 10 osób przy tym, jak zabiłem 70, nie? Prawdopodobnie jeszcze będę mógł jakichś jeńców wziąć od tamtego gościa, czy coś w tym stylu, chociaż nie wiem, czy on ma jeńców, czy nie ma jeńców, ale... No cóż, gdzie oni są? Tak sobie. To jest wróg? Cześć. Oh yeah! Tak ma być, dziwki. Gdzie teraz tam jest? Tam jest, widzę go. Będzie go łatwo dogonić, bo mam szybkiego konia i o to mi generalnie chodziło. O! Pięknie. Napierdzielamy. Parfian. Hoppa! Internetowy bandyta. Gdzie oni tutaj są? Bo szczerze mówiąc nie widzę go. Gdzieś tutaj jadą, ale... A, dobra, widzę. Cześć gościu, zaraz zginiesz. Żeby to był jakiś lord. Nie, to był jakiś zwykły. Czy to nie koniec? Jak to nie koniec? Wszyscy jechali tutaj, to myślałem, że to już koniec. Gdzieś tutaj ktoś ucieka. O! To był on. Dobra, zatrzymałem go, to tyle dobrego. Dzięki mnie on zginie. Mam nadzieję, że... No, zabijcie go bez przesady. No, dziękuję. Zabili mu konia, to już teraz nie ma szans nikogo zabić. Jej! To jest koniec! To jest koniec tej bitwy. Zajebiście. Dobra, fuck yeah. Ile straciliśmy? 14 zabitych, niestety. Cholera, 14 zabitych to całkiem nieźle im poszło. I kirgiskich lansjerów tylko 3, cholera. No cóż, trudno. Pach, teraz tych hop, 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 lansjerów. O, jen. To dużo lansjerów mi przybyło. Harcowników również. I teraz najeźdźców ich. Dobra, teraz tutaj tego na tego. No cóż, 67 na 78, no. Mogłoby być lepiej. No ale nie przesadzajmy, no nie jest aż tak tragicznie. Wszystko zgarnąłem? Nie, ale to już jest jakieś gunwo, co się nie opłaca nosić właściwie. No dobra, to się wypieprzy później. No to co, wracamy do... Zaczekaj do jutra. Aha, 31 godzin jeszcze się będzie budowało. 29 godzin, czekamy do jeszcze jutra, jeszcze następne... Czekajcie, stop. Zapiszemy sobie. Po takiej bitwie warto zapisać. Cholera, trochę mnie boli szyja, ale nie mam co zrobić ze słuchawkami. No ale cóż. <laughs> Ci chcą wejść, ale coś chyba nie mogą. Tam kurna uciekł kolejny lord. Coś się chyba boją, że zdobędę to miasto, a to bardzo fajnie. 5 godzin, zaczekaj do jutra.
Południe już. Zaczekaj do jutra. O shit! Czekajcie. Czekajcie, to ja spierniczam. <laughs> No dawajcie, dawajcie. Cholera jasna, tak się zrobili. Skubańce. Cholera. Chociaż jednego bym... Cholera jasna, no. Aaaa. Nie. Dalej jadą tam za mną, bo chciałbym chociaż jednego, wiecie, tak wytegesować go. Czekajcie. Zapiszemy znowu i lecimy na niego. Teraz zobaczymy. Będziemy walczyć do samego końca. 67 przeciwko 50. I o to mi generalnie chodziło. Mam nadzieję, że gościa podbiję, znaczy zdobędę. Nie lubię walczyć w nocy, no ale cóż poradzę. Tak wyszło, że muszę walczyć w nocy. Ale fajnie. I tak po kolei, po jednym będziemy ich rozwalać. Mam nadzieję, chociaż kurde, teraz po tej bitwie też pewnie będę miał już 60 osób. Znaczy maksymalnie 60 osób. Więc trochę będzie słabo przeciwko 75 walczyć, ponieważ no stracę dużo i znowu będę musiał chodzić i ten, więc chyba jednak zrezygnuję z tego, z następnej bitwy. Ale tylko z następnej, te oczywiście jeszcze pociśniemy bez problemu. Wiem, że zapisałem, ale nie będziemy wczytywać gry teraz, no. A raczej nie przegram tego, no. Nie ma szans w sumie, żebym to przegrał. Chyba że znowu jakoś straszliwie spieprzę. No kujnij go! O, dziękuję, kujnij. Jeszcze raz. No i drzewo, tak? Zajebiście, wpadłem na drzewo. Czekajcie, bo my tam przegrywamy, ja pierniczę. Ja się tutaj bawię w jakieś gonienie, a tam moja główna armia przegrywa. A to mi się nie podoba. Hoppa! No już ja pierniczę. Dobra, czekajcie. Trzeba się wpieprzyć tu. Nikogo nie mogę trafić. No zajebiście, dobra. Trafiłem. O fuck, rzucili się na mnie. <laughs> Nie mieli się na mnie rzucać. No umierajcie! Zostawcie mnie, cholera, ale zaraz oberwę. O patrzcie, jak mi mało wzięli. Ja pierniczę, aż się zdziwiłem. Na takim koniu tak mało? Dziwne. W sumie bardziej bili w konia, tak, racja, a to chyba troszeczkę co innego. Swoją drogą to ożenić się da, jak ktoś z was napisał, tylko w Warband, więc niestety ja się nie ożenię z nikim. Tak mi się właśnie wydawało, ja się z nikim nigdy nie żeniłem, więc...
Nie wiedziałem, że w ogóle jest taka opcja, bo nie ma. <laughs> Dlatego właśnie nie wiedziałem, że jest taka opcja, bo jej nie ma w tej wersji gry, bo jeśli się jest dodatek, nie wiem, czy to jest dodatek, czy inna wersja gry po prostu. To jest chyba po prostu jakaś inna wersja, chociaż może i nie, nie wiem. Op, dobra, zabity. Całkiem nieźle sobie tutaj poradziłem. Mam nadzieję, że już więcej, dużo więcej ich się nie zespałni. Chociaż pewnie jeszcze się zespałnią, coś mi się tak wydaje. O, czekajcie, dawajcie na niego. Szczulomy. Ale spieprzyłem. O ty, a ty górnowo. Pięknie. Coś jeszcze? Gdzie? Gdzie oni idą? Tam strzelają? Gdzie? W kogo? Co? Gdzie? Jak? Ja nie wiem, o co chodzi. Co tu się dzieje? What the fuck? O, tutaj jest, dobra. No hono tu. No hono. Aha, piękne to było. To było dobre. No zajebiście, dogonię go, a ja tutaj strzelam. O, zabiłem go, pięknie. No to nasz, sorry. Strzelam. Ach, cholera. Wygraliśmy? Wygraliśmy. Chyba straty nie są jakieś duże. 8 osób zabitych. 8 zabitych. Uwaga. 10 zabitych. No cóż. Zdołał uciec. Cholera, no zdołał uciec. O, cholera, tutaj to troszeczkę sobie powerbujemy. No i to mi się podoba. Leśny bandyta, czemu nie? Kirgiski harcownik, nordycki łucznik, fu, ale dobra. Trudno, zawsze coś lepiej tak niż w ogóle. Dobra, gotowe. Tym, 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 tym. O shit, czekajcie, bo teraz muszę wyrzucić te śmieci. Ile to? 190. No to troszeczkę sobie powyrzucam śmieci. Mhm. Dobra, powiedzmy. 75, 43. I tutaj już będę mógł. 77. No, weź to. Nie mam miejsca? Mam. No pewnie, że mam. 45, to jeszcze jest cenne. No dobra. Tam 45, 43, 12 to już nie. Dobra, dobra. Tych gunwien to nawet nie biorę. A, nawet nie mam miejsca. Niektórzy ludzie są gotowi do awansu. Nie awansowałem ich, a ja? Ile mi brakuje? Jeszcze troszeczkę mi brakuje. Dobra, drużyna. Kto tutaj jest gotowy do awansu? Kirgiski jeździec, no. Czy harcownicy są gotowi? Tutaj włócznicy, jeźdźców dużo na lansjerów. Lansier tutaj, fajnie. I to tyle? Czy ktoś jeszcze nie? Jeszcze tutaj na rodocki włócznik weteran. Dobra.
Troszeczkę krótki ten odcinek, ale szczerze mówiąc już bym kończył, bo nie wiem, co robić. Teraz się boję tutaj. Powinienem, czekajcie, powinienem sobie podjechać na pewno do miasta tam. Podjadę sobie tutaj do... Ła, już ja pierniczy się przestraszyłem. Dobra, lecimy do Rejwadin. Ale trzeba będzie obserwować, jak tutaj jadę, żeby mnie tutaj nikt nie zaskoczył, żebym nie miał przypadkiem bitwy jakiejś, którą zresztą mogę zapisać grę. Jakby co, to będę już po tej bitwie, którą stoczyłem przed chwilą. Nie jestem z niej jakiś niezadowolony, więc naprawdę mogę zapisać bezproblemowo. I dobra, co zrobimy później? Oczywiście udamy się znowu do mojej ojczyzny, można powiedzieć, czyli do Kirgickiego Kanatu, w którym oczywiście znowu będziemy rekrutować ludzi, ponieważ no mamy 67 na chyba 78, dokładnie, czyli brakuje nam 11 ludzi. A lepiej by było to, no Kirgitów, no, żeby mieć potem kirgickich lansjerów, nie? Dobra, tutaj co zrobimy? Tutaj zrobimy oczywiście idź na rynek. Handlarz bronią i po prostu posprzedajemy coś. Przyprawy, na przykład chlebek to będziemy jeść, to będziemy jeść, to będziemy jeść, jeść. No, to będziemy jeść, a resztę można posprzedawać. <laughs> Na pewno konika nie sprzedajemy. Dobra. To już resztę można sprzedać. Tutaj się nie będę martwił o to, czy on mi będzie w stanie zapłacić, tylko o to, czy będzie miał miejsce. No właśnie, nie ma miejsca, więc powrót zbrojami i cześć. Resztę sprzedam tobie. Ewentualnie jeszcze coś bym w sumie kupił. 40, słabe. 8, tutaj 57, to bym kupił, ale tylko 3 defa, a to się nie opłaca. Nie opłaca się w sumie aż tak głowy opancerzenia mieć. Dobrze było mieć dobre buty. O nie, zminimalizowało mi grę. Zminimalizowało mi grę, która niestety już się nie włączyła, więc to by było na tyle w tym odcinku. Już i tak zaraz chciałem kończyć, 20 minut nam naleciało, więc nie jest aż tak tragicznie z długością odcinka. No to co? To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, lajkowania Facebooka oraz oceny filmu i wielkie dzięki za oglądanie. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!